Zima.
Jaka zima? Co tam jest?
Ze śniegu.
Zima ze śniegu jest?
Tak. I woda ze śniegu.
Co tam jeszcze jest?
Woda.
<laughs> Buda jest z śniegu?
Tak.
Buda jest z śniegu. A co ze śniegu zrobimy?
No bałwanka.
<laughs> I fajnie będzie?
Tak.
I co jeszcze będziemy na śniegu robić?
No kopać.
I zjeżdżać na?
Przestań.
Na sankach, tak?
Tak.
Zima jest, tak?
Tak. Więc da. Woda ze śniegu. Widzisz, jest zima. I tam na polanie też jest zima. I tam na śniegu jest zima. Widzisz? Pokaż mi.